Zaśpiewajmy wesołkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszyno moja miła, w ból ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszyno moja miła, w ból ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.